dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziesiątego roku. Jesteśmy w Warszawie u pani Zofii Sobieraj. Co chciałaby pani powiedzieć dla Telewizji Narodowej?
Przede wszystkim chciałabym zachęcić wszystkich internautów do wstępowania w poczet członków internetowego ruchu Przyjaciół Anioła Polski, w skrócie I R P A P. Można ten ruch odnaleźć przez wyszukiwarkę na Facebooku. Chciałam powiedzieć, że czytając jakże ciekawą książkę Proroctwo o Polsce, Obietnica i krew Wincentego Łaszewskiego, spotkałam się w niej z jakże ciekawą i wartościową myślą. Przytoczę może całe zdanie z tej książki. Gdy opatrzność z nieba spotka się z naszą samoopatrznością, czeka nas czas najlepszy z możliwych, jakiś złoty wiek, królestwo sprawiedliwości, lepszy świat. Wyjaśnię, co to jest samoopatrzność. Tak jak Pan Bóg troszczy się o los każdego człowieka, o losy Polski, jak i wszystkich narodów świata, tak też nasza troska o przyszłość, czy to naszą, czy naszej ojczyzny, czy świata, powinna łączyć się z tym Bożym zatroskaniem. I właśnie to nasze zatroskanie o przyszłość jest tym określeniem samoopatrzności. I te dwie powinny łączyć się ze sobą. Wtedy dopiero dokonywać się będą imponujące efekty. Czy to jedna, czy druga w oderwaniu od siebie nie będzie spełniała takiej roli. I idąc za tą myślą, napisałam na stronie I R P A P jako motto tego ruchu taką myśl. Człowiek, który opiera swe działania jedynie na własnej sile, a nie opiera ich na Bogu, z góry skazany jest na przegraną. Pragnę, aby było nas w tym ruchu jak najwięcej, bo wtedy będziemy mogli dopiero podejmować razem wiele różnych wspaniałych inicjatyw, które przyczyniać się będą dla dobra naszej ojczyzny.
Słyszałem, że z Pani inicjatywy został wybudowany w pierwszy w Polsce pomnik Anioła Stróża Polski.
Tak, stoi on w miejscu piastowym koło Krosna. Tam, gdzie błogosławiony już dziś ksiądz Bronisław Markiewicz założył zgromadzenia zakonne, męskie i żeńskie, pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Pomnik ten został uroczyście poświęcony dwudziestego ósmego września dwa tysiące ósmego roku. No niestety tak się złożyło, że na poświęceniu tego pomnika nie mogłam być obecna, gdyż przebywałam w szpitalu, reprezentował mnie mój zastępca Michał Ostrowski. Teraz jako kontynuację tego dzieła podjętego, bo to nie chodzi tylko o wybudowanie pomnika, ale także o dalszy ciąg szerzenia kultu Anioła Polski, jestem założycielką ruchu, który ma swoje umocowanie w Kościele katolickim i ma już aprobatę kościelną. Jest to Sodalicja Anioła Polski. Można znaleźć wszelkie informacje dotyczące tego ruchu na stronie internetowej aniolpolski kropka isgreat kropka org.
Skąd się wziął w Pani pomysł szerzenia kultu Anioła Polski? Bo wydaje mi się, że jest Pani w tej dziedzinie pre- prekursorką.
Może tak, a może nie. Bo nawet jeśli kult, kult Anioła Polski nie był dotąd szerzony, to nie znaczy, że Anioła Polski nie było. Ale chyba ma pan rację. Nie spotkałam się nigdzie z, jakim, z jakimkolwiek, z jakimikolwiek wiadomościami na temat wcześniejszego szerzenia kultu tego anioła. Może jedynie przez liczne publikacje dotyczące przepowiedni Anioła Polski, który ukazał się trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na ulicach Przemyśla i przepowiadał przyszłe losy Polski. Wiele z tych przepowiedni już się sprawdziło. Przepowiednie te, myślę, że niesłusznie są przypisane błogosławionemu księdzu Markiewiczowi. Chyba wynika to głównie z tego, że przyczynił się on do ich opublikowania i nagłośnienia, bo spotkałam się, że są one przytaczane w wielu książkach traktujące o przepowiedniach dla Polski.
Co nas czeka w takim razie?
O, wspaniała przyszłość! Pan Bóg powoła ludzi, którzy są, yy, którzy się do niej przyczynią. Na pewno ważną rolę odegra w niej Anioł Polski, który jest nam przez Boga dany.
Mówi się o zwycięstwie Niepokalanej.
Tak, ale pamiętać należy, że Matka Boża jak, y, jest królową wszystkich aniołów i posyła ich nam ku pomocy. I wielką ignorancją człowieka jest niekorzystanie z tej pomocy. Myślę, że na tej drodze wiele może się dokonać dobrego przez internetowy ruch Przyjaciół Anioła Polski. Wszystko zależy od tego, na ile każdy z tych przyjaciół Anioła Polski będzie się chciał zaangażować w tą sprawę.
Pani Zofio, bardzo dziękuję za wypowiedź dla Telewizji Narodowej.
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.